Ach, mi tutaj ta woda gdzieś wskoczyła. No, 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 no. Dzień dobry, dobry wieczór, cześć mamy i taty. Dzisiaj taki temat trochę e, na gorąco. Uf, jak gorąco, może wreszcie coś przyleje e, na, e, na wydworzu. E, wczoraj e, było słówko o orzeczeniach o niepełnosprawności. E, opowiadaliśmy Wam o, o tym, e, co z tego tytułu jakby nam się należy, <laughs> czy też co z tego tytułu nam przysługuje, czy, czy też co z tego tytułu y, może udać nam się wyszarpać y, od tego cudownego państwa. I dzisiaj słówko o tym, bo y, padło takie zapytanie, o co chodzi z turnusami rehabilitacyjnymi. Otóż, moi drodzy, y, to, że my płacimy składki na N F Z, to z tego tytułu nam się należą różne fajne przywileje i jak się nam uda wyszarpać, to, to możemy mieć mnóstwo korzyści. Natomiast jeżeli chodzi o turnusy rehabilitacyjne, to nie są one fundowane z N F Z-u, tylko z P F R O N u, czyli Państwowego Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych, tudzież różnych innych programów i dotacji Unii, z unijnych z, z Unii Europejskiej. Mimo że mogą takie turnusy odbywać się w ośrodkach należących do N F Z-u, czyli w różnej maści sanatoriach, czyli obiektach, w których, których można pojechać do sanatorium, to nie jest to jednoznaczne z, z fundowaniem takich turnusów przez N F Z. Są również turnusy rehabilitacyjne oferowane na rynku, takie, które są nierefundowane z P F R O N u i są one absolutnie pełnopłatne. Które są refundowane, możemy zauważyć na rejestrze wojewody i one są tam wpisane, te jakby te, na które możemy uzyskać refundację. Taki rejestr jest dostępny na stronie, na portalu Empatia. Także różne inne, słuchajcie, wnioski o różne świadczenia, o becikowe, o osiemset plus, o trzysta plus i różne inne bajery, które możemy wyciułać od państwa. Różne wnioski na portalu Empatia są dostępne, możemy je sobie wydrukować, możemy tam zasięgnąć jakichś informacji, także warto znać ten portal i czasem tam sobie pogrzebać, bo możemy tam znaleźć mnóstwo fajnych dla nas informacji. Jeżeli chodzi natomiast o dofinansowanie, Nie, może z innej strony. Jakie są typy turnusów? Otóż, moi drodzy, są tu, tu turnusy usprawniająco-rekreacyjne i takich jest najwięcej. Są również rekreacyjno-sportowe, również sportowe, szkoleniowe, psychoterapeutyczne. Są turnusy rozwijające zainteresowania i szczególne umiejętności, a także turnusy nauki niezależności w funkcjonowaniu z niepełnosprawnością. Komu się one należą? Otóż osobom, które mają orzeczenie, bo ważne jest, że tutaj mówimy o ludziach z orzeczeniem o niepełnosprawności, bądź też z orzeczeniem o, o, o tym, czy niepełnosprawność jest lekka, tak, umiarkowana czy znaczna, czyli o formie niepełnosprawności. Czyli do szesnastego roku życia po prostu orzeczenie o niepełnosprawności, po ukończeniu szesnastego roku życia o rodzaju niepełnosprawności. I teraz, drodzy moi, komu przysługuje taki turnus? O, o, otóż y, osobom niesprawnym ruchowo na wózku, osobom niesprawnym ruchowo nie na wózku, osobom niesprawnym słuchowo, y, osobom niesp- niesprawnym y, wzrokowo, werbalnie i tak dalej. Oprócz tego y, osobom z y, padaczką, osobom z zaburzeniami psychicznymi, osobom z upośledzeniem umysłowym, jak również z dysfunkcjami narządu krążenia i, i nie wiem, czy mówiłam, z chorobami psychicznymi. Gdzie trzeba się udać i jak trzeba to posprawdzać? Pierwsze to tak, turnus możemy sobie wybrać na terenie całej Polski i to my wybieramy, my rodzice. Natomiast należałoby pójść do Powiatowego Ośrodka Pomocy Rodzinie, nie wiem, czy dobrze mówię, do P C P R-u, Powiatowego Centrum Pomocy Rodzinie. I różne powiaty mają różną ilość kasy przeznaczone na dany rok. Najlepiej składać te wnioski na początku roku i sobie cierpliwie czekać, bo bardzo często pieniądze są rozdzielane dopiero jakoś tam marzec, kwiecień. I teraz, jeżeli okaże się, że wniosków jest bardzo dużo w danym powiecie, a kasy mało, to to dofinansowanie może być niższe niż zakłada rozporządzenie. Albo też, ponieważ w rozporządzeniu jest napisane, że taki, takie dofinansowanie fun-, turnusu należy nam się, naszym dzieciom z orzeczeniem raz na rok, ale w momencie, kiedy jest bardzo dużo wniosków, to możemy, mogą być warunki, że raz na dwa lata, no bo Wszyscy chcą, żeby wszyscy skorzystali, a nie tylko ci wybrani. A poza tym od razu się pojawiają jakieś antypatie i jakieś pomówienia, kto komu co dał, jaką łapówkę i tak dalej, i kto ma ciocię w znajomościach i tak dalej. Więc rozumiecie, ludzie są bardzo życzliwi, ale często mają za długie jęzory i pap-, paplają, co im ślina na jęzor przyniesie. No bo jak mają długi, to rozumiecie. W każdym bądź razie mm, warto udać się do właśnie y, do tego Powiatowego Centrum Pomocy Rodzinie, y, w którym, y, w którym jesteście zameldowani i tam popytać, dopytać i tak dalej. Bo może być tak, że jest bardzo dużo wniosków i oni nie są w, w stanie y, refundować turnusów, wobec czego mówią, że w tym roku fundu-, fu-, na przykład turnusy są w ogóle nierefundowane i wolą tę, tą kasę przeznaczyć na co innego, bo takie powiatowe centra zajmują się nie tylko osobami z niepełnosprawnością, ale też osobami starszymi, e, też różnoraką pomocą, jeżeli chodzi o mm, domy dziecka i tego typu rodziny zastępcze, e, również jeżeli chodzi o pomoc rodzinom w kryzysie, rodzinom e, z przemocą w rodzinie i tak dalej, z nałogami, wobec czego mają tych zadań dużo. Warto skorzystać z takiego turnusu, bo słyszałam opowieści różnych rodziców, że bardzo dużo to daje. Minim, warunkiem koniecznym do organizacji takiego turnusu jest, żeby było tam dwadzieścia osób na jednym pobycie. Może być oczywiście więcej, ale minimum dwadzieścia osób z, z podobnymi zaburzeniami, schorzeniami, tak, chorobami. Co warto tam do tego P C P R-u zanieść, czyli do Powiatowego Centrum Pomocy Rodzinie? Warto tam zanieść, jeżeli chcemy na taki turnus i tak dalej zacząć całą, całą, ca-, całą gadkę, warto zanieść, słuchajcie, znaczy trzeba zanieść skierowanie od lekarza pierwszego kontaktu z uzasa-, z uzasadnieniem, co jest, jak jest, dlaczego nam się, nam się, dlaczego jest podejrzenie, że to nam może przynieść korzyści, po co naszemu dziecku to, B, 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 B i wszystko tam dokładnie opisać. A druga rzecz to jest taka, że tam jest po prostu, mm, tam jest po prostu kryterium dochodowe. I tak, kryterium dochodowe jest przyrównywane, słuchajcie, do, już mówię dokładnie, jak to się nazywa, wynagrodzenia przeciętnego w gospodarce krajowej. I teraz takie wynagrodzenie przeciętne jest oczywiście waloryzowane, więc co jakiś czas jest podawane, że Na dzisiaj średnia wynagrodzenia w Polsce wynosi tyle i tyle. I na ten moment jest to, moi drodzy, osiem tysięcy siedemset czterdzieści osiem złotych. Nawet nie wiedziałam, że Polacy tak dobrze zarabiają, bo to nie jest najniższa krajowa, najwyższa krajowa, tylko to jest średnio u nas w kraju się za, za, zarabia osiem tysięcy siedemset czterdzieści osiem złotych na łebka. I teraz, jeżeli jest pełna rodzina, to, to pięćdziesiąt procent z tego właśnie przeciętnego wynagrodzenia, nie, to jeżeli podzielimy cały dochód rodziny, to na jedną osobę musi być zatem mniej niż tam cztery tysiące trzysta. Jeżeli jest więcej, to już takiego dofinansowania nie dostaniemy. Natomiast jeżeli jest samotna mama, to też dzielimy, dzielimy dochody w rodzinie na wszystkie łby w rodzinie, czyli wszystkie łby do wykarmienia i wtedy jest to sześćdziesiąt pięć procent wynagrodzenia przeciętnego, czyli coś około pięć tysięcy sześćset, pięć tysięcy siedemset musi być na głowę, po, poniżej pięć tysięcy siedemset na głowę, żeby w ogóle takie dofinansowanie było rozpatrywane. I teraz preferencje, czyli na pierwszym miejscu takie P C P R-y biorą pod uwagę osoby do szesnastego roku życia, osoby uczące się do dwudziestego czwartego roku życia z orzeczeniem o niepełnosprawności i też osoby z, ze stopniem niepełnosprawności znacznym. To są na pierwszym miejscu i oni mogą dostać do trzydziestu procent, słuchajcie, do trzydziestu procent z tego wynagrodzenia przeciętnego, czyli im się może wzru-, zwrócić do dwa tysiące sześćset za łeb. Osoby z niepe-, z niepełnosprawnością w stopniu umiarkowanym mają dwadzieścia siedem procent, to jest około dwa tysiące trzysta za głowę. Osoby z niepełnosprawnością w stopniu lekkim dwadzieścia pięć procent, czyli to jest około dwa tysiące dwieście za osobę i opiekunowie około dwadzieścia procent, czyli to jest tysiąc siedemset złotych za osobę. Sprawdzałam takie turnusy, y, wpisane na tą, do, do tego rejestru wojewódzkiego, czyli brane pod uwagę przy, y, przy, przy, przy rozliczeniu turnusu, tak? Takie, na które można dostać y, refundację i dofinansowanie. I to są, y, one się zaczynają taki, one w różnych ośrodkach mają różne standardy, zależy to, wiecie, od, od jakości posiłków, od ilości zabiegów. Na przykład są takie ośrodki, gdzie, gdzie mamy y, trzy zabiegi z, z tam z dwudziestu do wyboru i te trzy nam się jakby należą, resztę za dopłatą, y, ale takie turnusy już można tam około trzy tysiące taki turnus można zorganizować. I biorąc pod uwagę, że nasze dziecko ma tam, jest do szesnastego roku życia, uczy się, a nie ma jeszcze dwudziestu czterech lat, lub też ma niepełnosprawność w stopniu y, znacznym, y, no to powiemy, że trzydzieści procent z tego y, wynagrodzenia przeciętnego Y, jeżeli byłoby dwa tysiące sześćset, y, zwrotu, no to powiem, że wcale to nie głupie jest, żeby dziecko posłać na taki turnus, bo zobaczcie, y, jeżeli turnus kosztowałby trzy tysiące, a mamy dwa tysiące sześćset zwrotu, to płacimy cztery stówy i w zasadzie no nie jest to taki koszt, na który nie moglibyśmy sobie, e, pozwolić. E, myślę, że nawet, nawet byłoby to, e, niezłą opcją. A biorąc pod uwagę, że mamy właśnie, jak powiedziałam, turnusy, e, i usprawniająco rekreacyjne, ale też rekreacyjne sportowe, e, lub też same sportowe, to możemy rozwijać pasję naszego dziecka na takiej niby kolonii terapeutycznej. I m-, może jest to fajnym wyjściem zamiast właśnie udziału w koloniach, które kosztują, a na które zwrotu nie mamy. Warunkiem jednak koniecznym jest to, żeby nasze dzieci posiadały orzeczenie o niepełnosprawności. Zobaczcie, są też, e, turnusy szkoleniowe, turnusy psychoterapeutyczne, e, turnusy rozwijające zainteresowania i specjalne i specyficzne uzdolnienia, czy też turnusy poprawiające jakość życia osób niepełnosprawnych. Więc może warto się zastanowić, warto udać się do swojego P C P R-u, em, właściwego do miejsca zamieszkania, do, do powiatu, w którym mieszkacie, macie, macie, y, meldunek i może warto popytać, bo myślę, że w różnych powiatach różnie sytuacja może się przedstawiać. Mm. Następny odcinek myślę, że nawiążemy trochę do W T Z-ów, czyli warsztatów terapii zajęciowe, które również są, e, dotowane czy też fundowane z P C P R-ów. E, I też powiem Wam o możliwościach tychże, e, tychże powiatowych centrów pomocy rodzinie. E, więc słuchajcie, powiedziałabym światło w tunelu. Sprawdźcie wasze na przykład P C P R, powiat taki, jaki, taki, jaki, taki, w którym mieszkacie. Sprawdźcie na, na portal Empatia i może, i może coś tutaj, y, uda nam się zorganizować dla naszych dzieci, nie ponosząc jakichś nie wiadomo jakich kosztów, bo wiadomo, że życie kosztuje, że rehabilitacja i różne szmery i bajery kosztują. P C P R-y zajmują się też, y, pomocą, y, i dofinansowaniem na różne komputery, mówiki, y, wózki, y, inwalidzkie, y, o-, oprogramowanie, różnego typu oprogramowania do, do, do tych pomocy rehabilitacyjnych i różne takie, e, takie rzeczy. Tam też na przykład odbiera się kartę parkingową dla osób, e, z niepełnosprawnością, na przykład ruchową, które potrzebują podjechać blisko, bo są na wózku. Więc, e, warto tam pogrzebać i na portalu Empatia, i, e, na stronie waszego, e, Powiatowego Centrum Pomocy Rodzinie, bo być może są tam oferty dla nas i być może więcej niż się spodziewasz, mamo i tato. Więc proszę zakasywać rękawy, wyciągać skrzydła spod kurtek albo na razie jeszcze spod t-shirtów, póki jest tak ciepło, i działajmy i wierzmy, że wszystko się może zdarzyć, gdy głowa pełna marzeń, i nie bójmy się marzyć i pamiętajcie, że marzenia nie spełniają się same, tylko marzenia spełniamy my. A ponieważ coraz bliżej święta, chciałoby się powiedzieć, to, y, mamy cztery miesiące do końca roku kalendarzowego, wobec czego może warto się zorientować i złożyć od nowego roku wnioski i następne wakacje wasze dzieci będą mogły spędzić w fajnych miejscach za dobre pieniądze. A wy trochę sobie będziecie mogli pooddychać świeżym powietrzem bez, bez dzieci i e, obowiązków i też spędzić czas z korzyścią dla was. E, no i trochę odpocząć, e, bo należy wam się, drodzy rodzice, jak przysłowiowa psu zupa, chociaż dzisiaj to te psy wszystkie na tej suchej karmie, więc z tą zupą to tak niekoniecznie. A tymczasem dużo miłości, dużo wiary w to, że wszystko jest możliwe. Więc hop, siup na stronę P C P R-u, sprawdzajcie, składajcie wnioski, wszystko się może zdarzyć. Pamiętajcie, cuda są naturalne, a niebo jest w nas. Wszystkiego dobrego dla Was.